Czym tak właściwie są pieniądze? Niby proste pytanie. Używamy ich przecież na co dzień. Ale jak się głębiej zastanowić, ich prawdziwa natura jest, no cóż, fascynująca. W gruncie rzeczy to takie trochę magiczne żetony.
Żeby to dobrze zrozumieć, musimy zacząć w dość nietypowym miejscu, a konkretnie u naszych bliskich kuzynów ze świata zwierząt. No właśnie, czy małpy potrafią używać pieniędzy? To pytanie jest kluczowe, bo pomaga nam zrozumieć, czy to jest coś, co wymyśliliśmy tylko my, ludzie, czy może ta koncepcja jest o wiele bardziej podstawowa. I wiecie co? Odpowiedź brzmi tak. Okazuje się, że w pewnym słynnym eksperymencie małpki kapucynki nie tylko załapały, o co chodzi z wymienianiem żetonów na jedzenie, ale zaczęły nawet podejmować własne, małe decyzje ekonomiczne. To nam pokazuje, jak głęboko w naturze siedzi sama idea płacenia. A to jest najważniejszy wniosek z tego wszystkiego. To dowód na to, że wymiana to nie jest jakiś super skomplikowany ludzki wynalazek. To jest coś, no, coś bardzo podstawowego, co pojawia się samo z siebie, kiedy tylko trzeba wymienić jedną rzecz na drugą. Nieważne, czy to żeton za winogrono, czy coś zupełnie innego. Dobra, skoro wiemy, że ta idea jest w pewnym sensie naturalna, cofnijmy się w czasie. Wyobraźmy sobie świat bez monet, bez banknotów. Jak to w ogóle mogło działać? No to spróbujmy. Ktoś wchodzi do sklepu, widzi swoje wymarzone autko, ale w kieszeni nie ma portfela, bo portfele i pieniądze jeszcze nie istnieją. I co teraz? No właśnie, ten proces wymiany, znany jako barter, był, cóż, skomplikowany. Po pierwsze, trzeba znaleźć to autko. Okej. Potem trzeba zaoferować coś w zamian, na przykład pięć kurczaków. No i tu zaczynają się schody. Trzeba mieć nadzieję, że sprzedawca akurat ma ochotę na kurczaki. A na koniec trzeba te kurczaki jakoś ze sobą nosić. Absurd, prawda? No właśnie, wyobrażacie sobie nosić kurczaki w kieszeni? To zdanie idealnie pokazuje, jak niepraktyczne to wszystko było. To już nawet nie chodzi o logistykę, to jest po prostu niewygodne i, no, trochę komiczne. Więc podsumujmy te problemy. Po pierwsze, to było ciężkie. Po drugie, niewygodne. Po trzecie, strasznie kłopotliwe, a na dodatek te kurczaki pewnie co chwilę by uciekały. Jasne było, że świat potrzebuje lepszego rozwiązania. I właśnie w obliczu tych uciekających kurczaków i dźwigania worków z ziemniakami ludzkość wpadła na pomysł, który był, no, genialny w swojej prostocie. I tak narodziły się pieniądze. Można o nich myśleć właśnie jak o takich magicznych żetonach wymiany. Cały ich sens polegał na tym, żebyśmy nie musieli już nosić tych wszystkich ciężkich rzeczy. Sam żeton nie jest nic wart. To tylko symbol.
Pomyślcie o tym. Zamiast dawać sprzedawcy w sklepie prawdziwą kurę za bochenek chleba, dajemy mu mały, lekki pieniążek. To kompletnie zmienia zasady gry. Kura zostaje bezpieczna w kurniku, a jej wartość wędruje sobie w postaci małego krążka. Jak postawimy te dwa systemy obok siebie, to różnica jest po prostu kolosalna. Przeszliśmy od czegoś, co było ciężkie, niewygodne i kłopotliwe, do systemu, który jest lekki, szybki i banalnie prosty. To była prawdziwa rewolucja. Ale tu dochodzimy do absolutnego sedna. Dlaczego to działa? Bo to jest umowa między ludźmi. Cicha, niewypowiedziana zgoda, że ten kawałek papieru jest wart tyle samo, co ten bochenek chleba. Pieniądze działają, bo wszyscy w to wierzymy. To potężna, zbiorowa umowa społeczna. Skoro już wiemy, że to umowa, to zastanówmy się, jaki jest tak naprawdę prawdziwy cel pieniędzy. Do czego one w ogóle służą? No właśnie. Kluczowe jest to, że pieniądze to nie jest skarb, który trzeba chomikować. Gromadzenie tych żetonów i trzymanie ich w skarbcu to tak naprawdę zaprzeczenie idei, dla której powstały. One mają być w ruchu, mają krążyć. Jaki jest więc ich prawdziwy cel? Są super narzędziem. I tyle. Narzędziem, które sprawia, że możemy łatwo wymieniać jedne rzeczy na inne bez tego całego dźwigania. Cała moc pieniądza nie leży w nim samym, ale w tym, co pozwala nam osiągnąć. I to zostawia nas z jednym bardzo ciekawym pytaniem. Skoro pieniądze to tylko umowa, to co by było, gdybyśmy pewnego dnia umówili się inaczej? To pokazuje, że cały nasz system ekonomiczny opiera się na wierze, na wspólnej historii, którą sobie opowiadamy o wartości tych małych, magicznych żetonów.